Pralko-suszarka Samsung WD90T754ABH pozwoli Ci zadbać o Twoją odzież, nie zajmując jednocześnie wiele miejsca. Zużycie energii w trakcie prania i suszenia znajduje się w klasie E, natomiast w cyklu prania bez suszenia w klasie B. Urządzenie mierzy 65 cm głębokości, 60 cm szerokości i 85 cm wysokości. Zyskujesz dwa urządzenia w rozmiarze jednego. W trybie prania możesz umieścić w pralko-suszarce maksymalnie 9 kg załadunku. Podczas suszenia we wnętrzu urządzenia może znajdować się maksymalnie 6 kg odzieży. Pralko-suszarka oferuje 25 trybów prania, dzięki którym zadbasz o idealny stan swojej odzieży, a także dopasujesz program do swoich możliwości czasowych. Program 59 minut pranie plus suszenie pozwoli w ciągu zaledwie 59 minut uzyskać czystą i wysuszoną odzież. Możesz w krótkim czasie przygotować się do niespodziewanego wyjścia, nawet jeśli Twoje ulubione ubrania wymagają odświeżenia. W szybkim praniu urządzenie w kwadrans odświeży ubranie, które chcesz nałożyć. To również świetny wybór, jeśli potrzebujesz zaprać świeżą plamę, a nie możesz zrobić tego ręcznie. Program Super Szybki jest doskonałym wyborem do prania standardowego zabrudzonej odzieży. W ciągu zaledwie godziny możesz cieszyć się czystymi ubraniami. Tym samym oszczędzasz czas, ale również pieniądze. Krótszy cykl prania to niższe zużycie wody i prądu. Dzięki Quick Drive możesz zaoszczędzić nawet 50% czasu niezbędnego do skutecznego wyprania odzieży. Takie efekty są możliwe dzięki technologii Q-Bubble, która generuje duże ilości aktywnej piany. Te pozwalają szybko i skutecznie usuwać zabrudzenia z tkanin, jednocześnie nie niszcząc ich. Zapomniana bluzka czy skarpetka już nie stanowi problemu. Dzięki funkcji AddWash możesz zatrzymać proces prania i przez wygodne okienko włożyć do wnętrza pralki element odzieży, który zapomniany leżał w koszu na brudy. To świetne rozwiązanie także wtedy, gdy już po uruchomieniu pralko-suszarki przypomnisz sobie o włożeniu do bębna kapsułki z detergentem. Dzięki technologii EcoBubble możesz skutecznie zadbać o czystość odzieży bez jej uszkadzania. Detergent, powietrze i woda łączą się, wytwarzając aktywną pianę, która wnika głębiej w materiały. Tym samym usuwasz zabrudzenia i możesz użyć niższej temperatury dla cyklu prania, chroniąc odzież przed uszkodzeniami.
Pralko-suszarka generuje 54 dB w trybie prania, a podczas wirowania 72 dB. Gdy urządzenie przechodzi do suszenia odzieży, wydaje z siebie dźwięk na poziomie 59 dB. W filmie wystąpiły akcesoria. Pralko-suszarka marki Samsung oferuje szereg udogodnień, które obniżają zużycie energii, a także pozwalają zadbać o tkaninę. Jeśli potrzebujesz urządzenia, które ułatwi Twoje codzienne życie, pralko-suszarka Samsung powinna znaleźć się na Twojej liście potencjalnych wyborów.